Siemaneczko, tu Jarek z tej strony, witam was na moim kanale. I jedziemy. Dzisiaj mamy relację z OBE i Tomek tam napisał maila, że tam małe sprostowanko i tam kontynuacja jakby jego relacji. Także mam to spisaną, będzie na biało, uwaga, bum, po oczach. Witaj Jarku, chciałbym sprostować odcinek 004, a mianowicie pomiędzy moim pierwszym wyjściem ze spieprzającym kotem a słuchaniem stacji radiowej miałem około 40 eksploracji. No to mój drogi, czekam na relację. <laughs> Przynajmniej część. W międzyczasie zapoznałem się z moją okolicą, odwiedziłem każdy zakamarek domu. Byłem na dachu, huśtałem się na lampie, biegałem po ogrodzie, odwiedzałem sąsiadów, a nawet wszedłem kilka razy do łazienki zobaczyć siebie w lustrze. I jak było? Jestem ciekaw, czy te kilka razy, nawet możesz powiedzieć, że rozumiem, że to jest w międzyczasie, te 40 wyjść. Czy coś się zmieniało? Cześć Marek. Czy coś się zmieniało w twoim wyglądzie? Jak się projektowałeś? Ale to było śmieszne, bo widziałem swoje odbicie, ale ruchy, które wykonywałem w lustrze, pojawiały się z lekkim opóźnieniem. Tak, to no, możesz tak mieć. Kiedy jestem poza, czuję wszystko jak w realu, zapach powietrza jest niesamowity, zmysły są mocno wyostrzone. Czuję namacalnie każdą rzecz, ścianę, podłogę, znaczy namacalnie, jak wchodzisz w ścianę, przez ścianę, to czy czujesz strukturę całej ściany? Jak przechodzisz na przykład przez drewniane drzwi, a przez metalowe, przechodzisz przez ścianę, nie wiem, drewnianą, przechodzisz przez ścianę gipsową, przez ścianę z cegieł, przez ścianę betonową z żelbetonem albo zbrojeniem, to wszystko poczujesz, rozumiesz? Widzę otoczenie w lepszym kontraście. No, kolory są trochę inne, tak. Niekiedy potrafię przybliżyć obraz jak z lunety. Tak. Dalekie widzenie jest bardzo fajne, bo też jest jakby ta opcja dalekie widzenie, tak, że możesz remote eye robić tak zwane, że siedzisz sobie w jednym miejscu i myślisz sobie o jakimś tym i twoja świadomość przenosi w to miejsce się i patrzysz, a wcale reszty ciebie tam nie ma. Także taka dodatkowa sztuczka. Remote vision, tak? Drugie doświadczenie, jakie mam, to niebywałe i niepowtarzalne sny, które zawsze zaczynają się niewinnie. Opiszę jeden z nich. Cześć Tomek, słuchasz, dobra. O, to może będziesz odpowiadał od razu. <laughs> Słuchaj, sny. I czy to na pewno są sny? Czy w tym śnie możesz się przejrzeć? Czy przejrzałeś się gdzieś tam w szybie, nie wiem, samolotu, hangaru, drzwi, w kałuży, czy w czymkolwiek, żebyś sprawdził, że to jesteś na pewno ty, bo może być wcielony w kogoś innego i wcale do końca to